Siema widzowie, z tej strony Z4wias. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie recenzję gry Pine. Jakiś czas temu była za darmo na Epiku, więc postanowiłem zrobić recenzję właśnie tej gierki. No i bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Pierwsze, co widzimy, kiedy wchodzimy do gry, to jakaś nienormalna czułość. Żeby dało się jakkolwiek w tą grę grać, to trzeba ustawić tą czułość chyba na jakieś jeden procent albo dwa procent, co jest trochę głupie, bo nie wiem, kto ustawiał, żeby pięćdziesięcioma procentami czułości było coś takiego, jak przed chwilą widzieliście na ekranie. Kolejną rzeczą, która rzuca się w oczy, to są niesamowite ustawienia graficzne. Właśnie widzieliście przed chwilą ustawienia low i ultra w ciągu tych dwóch, trzech sekund. Pewnie nawet nie zauważyliście, jak cokolwiek się zmieniło, bo tak w tej grze ustawienia między low a ultra są praktycznie niewidoczne. Tak jakbyśmy mieli dwie pigułki z Matrixa i obie byłyby czerwone i kazaliby nam wybierać. Ogólnie to jest totalnie też bez sensu, bo po co robić ustawienia graficzne, które w ogóle na nic nie wpływają podczas gry. I kolejną już ostatnią rzeczą w tej krótkiej recenzji jest ta niby otwartość świata, która tak naprawdę nas blokuje i nie możemy praktycznie nigdzie sobie pójść, oraz glitche. Tak więc jeżeli y, zastanawialiście się, żeby kupić sobie tą gierkę za te osiemdziesiąt złotych, które normalnie ona kosztuje, y, zdecydowanie odradzam. Myślę, że ta gra nawet za darmo to nie jest zbyt dobra. Widywało się nawet gierki mobilne, które były lepsze od tego. Ogólnie może ktoś uważać trochę inaczej na temat tej gry, ale kiedy w ciągu siedmiu minut gameplaya nasza postać się tak baguje, że nie da się nic zrobić, tylko wyjść z gry, to nie zapowiada się, aby ta gra była dobra. Jeżeli spodobała wam się taka krótka recenzja gierki, to możecie zostawić lajka oraz subskrypcję. Jeżeli lajków będzie odpowiednio dużo, przyjmijmy, że piętnaście, to odcinków z oceniania darmowych gierek z Epica będzie więcej. W dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Nara.